A witam serdecznie na kanale Picasso. No dzisiaj zajmiemy się awatarami na HOWRSE, no i też na inne też platformy, to jest, ale głównie tutaj będziemy patrzeć na odnośnie Howrse'ów. W każdym razie zacznijmy. Także chodzi mi tutaj przede wszystkim o te sprawy, że na przykład tutaj jak mamy konto na YouTubie albo coś w tym rodzaju, czy konto Gmail, prawda, no to ten wasz profil może być taki ruchomy, jak widzicie, lub też na Howrse'ach, prawda, tutaj taki ruchomy, więc w tym momencie będziemy robić takiego awatarka, który kurczę będzie ruchomy. Musicie pamiętać jedną rzecz, że jeżeli chodzi o Howrse, no to tutaj trzeba bardzo małego tego awatarka zrobić, tak żeby był bardzo, bardzo skromny, taki do 50 kilobajtów. Także no, tutaj przede wszystkim ja korzystam Pixabaya, link będziecie mieli w opisie, a sobie szukacie, prawda, wideo, prawda, filmy wideo i wyszukacie na przykład konie, nie? Także no, tak jak ja. Ach, nie tu. No i sobie szukacie, prawda, ciach, wszystkie. No i tutaj mamy parę, tutaj macie sponsorowane, tutaj już nie macie sponsorowane, tutaj już macie darmówki, tak. I na przykład weźmiemy sobie tutaj głowę, no, prawda, a ściągamy sobie tak. A dla naszych potrzeb jest potrzebna nam jak najmniejsza. Także pyk. Oczywiście możecie dać darowiznę, followersy jakieś i tak dalej, także spokojnie możecie tutaj się odwdzięczyć. A tutaj, jeżeli chodzi, to jest tego typu właśnie nasz tutaj filmik. Będzie mnie interesowało to oczko i to zamykanie oka, tak. Także w tym momencie. No tutaj też przenosimy się, prawda, tutaj do ezgif.com i po prostu tutaj będziemy robić. I tutaj zrobimy sobie wideo na GIF. Ściągamy, prawda, na nasz GIF i będziemy go obrabiać tutaj, tak? Tutaj mamy właśnie tak tutaj to oko, prawda, będziemy końskie oko, tutaj będziemy sobie obrabiać.
I na początku sobie je przytnę, albo nie, czekajcie, nie, tak zrobię. Najpierw to sobie określimy mniej więcej wideo do GIF, tak? I tutaj musimy sobie określić, w którym momencie rozpoczynamy i tak dalej. O, tutaj jak jest, to chyba w pierwszej sekundzie, tak? Które ujęcie po prostu będzie nas najbardziej... O, tu. To w trzeciej sekundzie jest, tak? No to trzecia sekunda. I dajemy, że będzie to... Nie, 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 nie. Czwartej, ale czwarta sekunda co do zera. Zobaczmy, jak to będzie oryginalne ten. Będziemy zmniejszać jeszcze. No i tutaj musimy maksymalnie zrobić wektor GIFa. O, i jest. Zamyka oczko. O to nam chodziło, tak, żeby zamykało się to oczko fajnie, także ok. No i tutaj jest bardzo duża pikseloza, tak? Znaczy się duży, że tak powiem, kawałek nam zmniejszymy, po prostu chcemy samo to oczko, prawda, zrobić, powiedzmy, i już, nie? Zamykające oczko. A dobra, no i zobaczmy, co nam z tego wyjdzie, tak? A sprawdźmy to przycięcie, tak? A ma 300 nadal, kurczę, kilobajtów, no to musimy jeszcze zmniejszyć. O, to nie wiem, czy nam się uda, kurczę, to z tego zrobić. Już tak, żeśmy poprzycinali, że głowa boli. I tu nadal jest za duży. Dobra, to musimy zmniejszyć. A, no bo niestety tutaj pod tym względem bo już tutaj z tego nic nie zrobimy. Dobra, oto inny weźmiemy. A tutaj mam już przygotowane sobie, wcześniej przygotowałem. O. Odnośnie tutaj mam też właśnie tam z Pixabaya, prawda? Tylko że po prostu tutaj już w trzeciej bodajże sekundzie do czwartej, prawda? A sobie tu sobie to zgifowałem wcześniej, a nie, to nie, to muszę zmniejszyć. I tutaj tak. A, proszę bardzo.
I przykładowo, o, nie, to nie to będzie. Czwarta, piąta, wertuj, nie, szósta, o właśnie, piąta, szósta i ten łeb konia będzie nas interesował, tak? Tamte pliki były za duże jak na Howrse'y, także trzeba to pilnować. No i teraz będziemy przycinać. A dobra, przytniemy. I weźmiemy całą ten łeb konika. Uszka mi się przede wszystkim podobają, tak? O właśnie, coś w tym rodzaju. Dobra, o właśnie. No zobaczmy, czy zmieścimy się. Ile? Jeszcze za dużo jest. Za dużo szczególików. A jeszcze troszeczkę spróbujmy zmniejszyć. A tutaj widzicie, pokazuję, tak? Możecie też same napisy tam wrzucić, tak? To też możecie dodać napisy i tak dalej, tylko że to zawsze więcej zabiera po prostu nam pikselozy, także do Howrse'ów to już się nie będzie tak nadawał. A jeszcze troszeczkę zmniejszymy. A tam się wszystkie koniki podobają, ale musimy tak zmniejszyć, żeby w 50 się zmieścić. Dobra. Zobaczmy, czy nam to wystarczy. 54. No jeszcze. Jeszcze zmniejszymy. 51. <laughs> Ale trzeba się namęczyć tutaj. O, jest. Dobra, okej. Dobra. Dobra. Jest okej. I w tym momencie już sobie zapisujemy, tak? Zapisujemy. I w tym momencie mamy takiego gifa, tak? No i dobrze. No i w tym momencie jeszcze tutaj, o widzicie, ja już go zrobiłem tutaj, ale pokażę wam, jak to się dokładnie robi. O, tak. O. <coughs> Sorki. No i myk.
I już tutaj, no jak widzicie, to już miałem wypróbowane, ale tak samo tutaj właśnie wchodzicie. Czekaj, konto. I tutaj edytacja, edytujemy. Wybierz tak. I tutaj mamy tak. Potwierdź. A możemy sobie jeszcze tak zmienić, tak? I do widzenia. I już mamy elegancko zrobione. Proste, szybkie. No i w tym momencie wszędzie, gdzie powinniście się znajdować, to będzie o, troszeczkę gorszy mi wyszedł od tego poprzedniego, ale wiecie, o co chodzi, <laughs> tak? Nie podoba mi się ta jarzębina wokół. Wolę tak. Dobra. I okej. No i sobie możemy wtedy po prostu zrobić, tak? No i to wszystko w tym temacie. Oczywiście możecie sobie tak samo zrobić te gify gdziekolwiek chcecie indziej, także widzicie, tak ładniej, lepiej wygląda niż tamte okrągłe jakieś pierdółki. <laughs> Dobra, trzymajcie się, do usłyszenia. Dajcie lajka, dajcie suba. No i zakupcie jak możecie coś dla siebie albo dla bliskiej osoby. Do usłyszenia, do następnego razu.